Siemano widzowie, witam was serdecznie na kolejnym odcinku na Palionowie i słuchajcie, dostałem wiadomość od owcy Lolo. Ja bym się tego dosłownie nie spodziewał nigdy, ale dostałem wiadomość. A skąd wiem, że to jest od Lolo? No bo zobaczcie, jest tutaj nie dość, że grass block, czyli takie no typowe po prostu na to, że i właśnie ten mlecz, że to będzie właśnie od Lola, to w dodatku jest jeszcze żółty shulker box i to po prostu mówi wszystko, dosłownie wszystko. Ja już nie muszę nic więcej wiedzieć. Ja wiem, że to jest od Lola, no bo gdyby nie ten shulker box, no to może bym się jeszcze zastanowił, ale no, no, no tak to nie, widzowie, nie? Więc ja odpalam tą wiadomość, zobaczmy, co on do mnie napisał. No jak widzieliście, jeszcze tego nie otworzyłem, no bo tutaj po prostu się tego nie da otworzyć, bo to się to otwierało do góry, a ten liść był nienaruszony. Dobra, sprawdźmy, to jest książka. Me. <laughs> O, tak robi jeleń, a nie... A nie, owca, dobra, nieważne. <laughs> E, ostatnio Lajonek mnie trochę wkurzył i ukradłem jego hasło i login do Minecraft. Jeżeli będziesz chciał wejść na jego konto, to znajdziesz hasło ukryte w moim pomniku. Okej, podoba mi się ten pomysł, dobra, czyli mamy szansę dzisiaj wejść na konto Lajonka w Minecrafcie. No dobra, w sumie jestem ciekaw, jak się steruje takim lwem, jak to tutaj, kurczę, fajnie wygląda, jestem naprawdę mega ciekaw, więc widzowie, wy subskrybujcie koniecznie kanał, oglądajcie do końca, a ja myślę, że nie będziemy tutaj za bardzo przeciągać. Wpadajcie jedynie na mój drugi kanał Deyv Games, bo tam są codziennie filmy z Kidowic, z mojej wioski, gdzie gram z moją dziewczyną i z moim młodszym rodzeństwem. Razem tak rodzinnie sobie gramy w Minecrafta. Wpadajcie, bo tam naprawdę czekają nas kozackie przygody. Ostatnio tu daliśmy kitcoiny, no i tam teraz trzeba je zdobywać. Dobra, ja w tym momencie mam elytrę, więc lecę w sumie od razu do pomnika od Lola. E, w ogóle możecie napisać w komentarzu, jeżeli widzicie, co zmieniło się w moim tle. E, w moim tle, w moim pokoju, jeżeli to zauważycie, to przypnę wam serduszko, więc możecie e, dać znaka, więc no dla tych spostrzegawczych z dobrym okiem, no to będzie nagroda w postaci serduszka, tak? Dobra, ja wchodzę tutaj na dół, e, no i dobra, niby jest w pomniku gdzieś ukryte hasło do konta Lajonka, ale ja w sumie w tym pomniku niedawno byłem i nie widziałem tutaj niczego, więc chyba po prostu Lolo musiał to dodać jakoś niedawno. I pytanie, dlaczego akurat do mnie z tym poszedł, a nie na przykład do Pepenosa? Może dlatego, że Pepenos bardzo lubi Lajonka, a ja odkryję tam coś, co nie będzie za końca, do końca dobre dla Lajonka. Tak może być. Jeżeli tak będzie, to jestem ciekaw, co tam będzie w takim razie. Mm, czekajcie, tam nic nie ma. Dobra, poczekajcie, wejdźmy może piętro wyżej, bo tutaj zawsze też coś może być. Okej, jakiś tutaj mini parkour taki, ha, prosty, ale po drugiej stronie również nic nie mamy, ani jednej wiadomości. Dobra, poczekajcie, e, skoro to nie tutaj, może wejdźmy wyżej jeszcze. Okej, dobra, to jest jego baza. Dobra, czekajcie. Mm. Owca P. Poczekajcie, bo teraz tak. Są tu jakieś owieczki, ja nie wiem, czy one, no nie no, mogą nakablować jedynie do Lola, więc w sumie to spoko, więc no nie mam to jakby problemu. Okej, tu jest jakaś książka, sprawdźmy to.
Okej, to jest to, patrz to. Hasło to lowek dwa trzy cztery, a login lajonek kropka p l dwa małpa gmail kropka com. Okej, i na takie hasło i na taki login musimy się zalogować, żeby wejść na konto Lionka. Dobra, no ja chyba tutaj nie mam co za dużo mówić, no nic mi te hasło nie mówi, ten mail też, więc ja chyba nawet nie czekam, od razu zamieniam się na Lionka, no i zobaczymy, co on ukrywa, no po prostu na tym swoim koncie w Minecrafcie. Okej, dobra, patrzcie, zalogowałem się na te hasło i tak faktycznie to działa, wszedłem na palionowo i jestem Lionkiem, wy to widzicie? Mogę normalnie nim chodzić, jestem na jego koncie i z tego co widzę, <laughs> no to mamy tutaj parę ciekawych rzeczy, bo w ekwipunku jest sporo. Mamy plecak w ogóle. Nie wiem, czy da się w ogóle ten plecak odpalić, czy da się go jakoś... No nie, nie da się go otworzyć, on jest stricte wizualnie. Po co mu w takim razie plecak? Po co w ogóle lwowi plecak? Ale dobra, no mamy go faktycznie, patrzcie. On tu krzyczy, yo! Patrzcie, jak kucnę, mogę jakoś inaczej coś robić jeszcze? Dobra, nie wiem, jak on to robi, ten Lionek. On jakoś tam potrafi się, kurczę, wkurzać, nie? Ale w każdym razie, no wygląda to bardzo dobrze. No, jestem lwem, ale widzę dosłownie z góry. Nie widzę tak z dołu, jak ten lew powinien. No i mogę wejść wszędzie. Mogę, patrzcie, jestem Lionkiem w moim domku, tak jest! Dobra, e, tylko pytanie, no właśnie, co my tutaj mamy? No bo teraz tak, jest kilof golden, ale jeszcze ani razu nie, nie użyty, po prostu zwykły złoty kilof, ale po co mu w ogóle... Oj, sorry! Dobra, sorry. Po co mu w ogóle złoty kilof? To jest w sumie chyba w ogóle niepotrzebne. W ogóle... Co to jest? Czy ja mam coś pod domkiem, czego nie wiem? Czekaj, czekaj, czekaj. Coś żółtego. Nie chcę tam wpaść. Kurczę, bo nie mam wyjścia. Okej, dobra, to jest chyba coś po prostu zabudowane, okej, w moim domku. Dobra, no to nieważne, już się bałem, że tam jest coś takiego, że nie wiem, tajna baza od Lola albo coś, że sobie zrobię jakąś swoją tajną bazę i ja to będę mieć koło swojego domku, nie? No, a tutaj ma takie fajne drzwiczki, Lolo, dobra, nieważne. <laughs> Zobaczymy, ja w ogóle mówię. Dobra, mamy e, Lionka, poziom dziewiętnasty, więc niższy od mojego. Ja miałem chyba trzydziesty chyba poziom na swoim koncie, on ma troszkę teraz niższy, ale ma tak, trzydzieści sześć surowego mięsa. Ja nawet nie wiedziałem, że lwy się, chociaż w sumie odżywiałem się chyba surowym mięsem. Ej, ale chwila! On podobno nie lubi mięsa! To po co mu w ekwipunku mięso? I jeszcze nogi królika, jakoś tutaj nie widzę żadnych kwiatków. Okej, czyżby kłamał? Do tego ma jakąś miksturę na spowolnienie? Ej, dobra, o co tu chodzi? Czemu, po co jest mu potrzebna mikstura na spowolnienie? Jakby on jakoś nad sobą musi panować, że się musi spowalniać? Dziwne, widzowie, okej, dobra. To jest taka pierwsza rzecz, którą musimy tutaj pomyśleć, po co mu w ogóle takie rzeczy. W dodatku ma ciasto, ale ciasto jeszcze nie jest takie złe. To jest jeszcze okej, dobra, ciasto... Oj. No nie da się lękiem siedzieć w sofie, niestety. <laughs> E, ciasto jest w miarę spoko, to jeszcze nie jest nic takiego złego, no ale to, te jedzenie, gdy nam mówił, że on nic z takim jedzeniem nie ma wspólnego, No ciekawe, ciekawe. Pytanie po co mu to? Może przypadkiem, może jakoś rozwalił tam te owce czy coś po drodze, no i mu to mięso wypadło, aczkolwiek no jest to dziwne. Ja muszę się temu bardziej na pewno widzę przyjrzeć. E, mamy bloki, mamy jedenaście takich e, bloków, schodków, mamy jedenaście też tabliczek, pięć tutaj takiego powdera, dwa takie striped akacjalogi, no i mamy jakieś takie coś, ale to jest taki dziwny blok strasznie, ja go chyba nigdy nie widziałem w Minecrafcie. Albo widziałem? Nie wiem, no jest to w każdym razie drewno. Takie zwyczajne, zwyczajny blok po prostu drewna, nie wiem skąd on to ma. Dobra, no i mamy trzy książki, okej, to jest chyba ważne, trzy książki, to chyba trzeba będzie tutaj przeczytać przede wszystkim. Sprawdźmy na przykład tą pierwszą, czekajcie. Ranking osób, które lubię najbardziej. Okej. Jestem na drugim miejscu, patrz! Pierwszy jest Palion, no to ale to jest wiadome, no bo no Pepenos jakby go tutaj chciał od początku, jakby chciał go tutaj przyjąć, spoko, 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 nie wnikam. Na drugim jestem ja, o dziwo, no mamy za sobą jakieś tam wspólne budowanie połowy domku, mamy tam jakieś reagowanie na twarzy, więc w sumie no nie dziwię się, że do mnie tak wysoko, chociaż e, chwila, teraz jeżeli on się dowie, że ja się włamałem na te konto, to on się może wkurzyć. Nic mu nie mówcie, dobra? Nic, ani słowa, bo będzie wtedy problem. Eee, czy to jest Bolo? Ej, co jest? Zale zalewitowałem. Dobra, nie wiem o co chodzi. Czy to jest Bolo? E, Bola dziwne, że akurat lubi na miejscu trzecim, to jestem w szoku, bo wydawało mi się, że raczej nie będzie tego dzieciaczka lubić, ale jednak jest lubiany widocznie Bolowski. Czwarty jest Leon, e, czyli spoko, no bo piąty Kolo, ale na szóstym Lolo? Czekaj, co? Ale Lolo tak nisko, dlatego, że z nim nie rozmawiałem jakoś dużo. Okej, czyli po prostu z Lolem mało rozmawiał, no a Olek na piątym, bo wiadomo, Olek siadł mu na tronie kiedyś, więc no nie za bardzo chyba się będą chłopaki niestety lubić. Albo bardziej chłopak z tym lwem, powinienem bardziej powiedzieć. No a Leon na miejscu czwartym, dziwne, że wyżej, że niżej od Bola. Ja myślałem, że Bolo raczej, no będzie niżej niż Leon, a jednak nie, jestem w szoku. Dobra, czekaj, poczekajcie, ja może tak nie będę chodzić po Palionowie, bo jak ktoś wejdzie na serwer i zobaczy Lionka, to będzie chciał z nim porozmawiać. A no ja nie za bardzo umiem, no jakby, no nie jestem w ogóle w stanie rozmawiać jak, jak Lionek, nie? Czekajcie, mamy jeszcze to. Ra! <laughs> Podoba mi się ta wioska, jest tutaj naprawdę ładnie, będę musiał tutaj zbudować sobie domek. No w sumie chyba no już jest członkiem Palionowa, no będzie musiał mieć domek. Pytanie, gdzie on chce mieć ten domek? To jest ciekawe, bo w sumie na Palionowie to no nie ma za dużo teraz miejsca, jest tak ściśle w tym centrum, nie ma w ogóle gdzie oddychać nawet świeżym powietrzem, bo no wszędzie są jakieś domki. Ja nie wiem, gdzie on by mógł zbudować w sumie tutaj Leonek domek, czy byłoby to gdzieś, nie wiem, może tutaj zamiast tego, chociaż nie. To już są takie legendarne miejsca na Palionowie i raczej to już zostanie na zawsze. Ehm, może, że tutaj. No w sumie to nie jest złe miejsce, ewentualnie te domki poniszczyć, może jakoś, nie wiem, tam w parku albo za parkiem, tam jest dużo wolnego miejsca, może gdzieś tutaj by Leonek mógł znaleźć sobie miejsce. E, czekajcie, ostatnia książka chyba, tak, bo były trzy, tak jest, dokładnie, były trzy. Tylko gdzie mieć domek? O! Może zamiast tego ciastka. Nie podoba mi się ono.
Mówisz, masz! Genialne miejsce, bierz je, stary! To jest najlepsze chyba miejsce, gdzie może mieć Lionek domek, zamiast tego ciastka. No tak, to jest były domek od Milki, ale już nie ma na serwerze chyba rok, więc myślę, że się nie obrazi, a tutaj faktycznie Lionek mógłby mieć naprawdę fajny domek, bo tutaj nic się nie dzieje, to jest po prostu zmarnowanie miejsca, a faktycznie Lionek mógłby tutaj fajny domek zbudować, więc ja jestem oczywiście za tym, nie? Moim zdaniem świetny pomysł. E, i no, tutaj fajny domek by się dało zbudować. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy myślicie właśnie, że Lionek powinien zbudować tutaj domek. E, no, z tego odcinka to tyle, bo nic więcej na tym koncie nie mamy, ale możecie wpaść na ten genialny odcinek, gdzie wraz z moim młodszym rodzeństwem i moją dziewczyną walczyliśmy, kto zdobędzie więcej diamentów w kopalni, więc wpadajcie tutaj i zobaczcie sobie, jak zaczynają się Kidowice, jak ta wioska dopiero zaczyna powstawać.